Podjechałem pod załadunek, będę ładował do Szwajcarii. Nie tak jak mówiłem ostatnio, że do Francji, tylko do Szwajcarii. Ale najpierw muszę zmienić yy, żarówkę, bo znowu strzeliła mi po lewej stronie żarówka. Więc ją wymienimy i będzie gitara, nie? No, niestety, taka jest szara rzeczywistość, że trzeba żarówki wymieniać. Ciężko, cie, kurczę, miałem ksenony, to ksenony jeździłem chyba, nie wiem, cztery czy pięć lat i bez wymiany, a tutaj yy, w roku cztery pięć razy trzeba wymieniać. Tak gdzieś mniej więcej. Kiedyś już mówiłem, ale powiem jeszcze raz, że ten drucik musi być od góry, nie od dołu, bo wtedy razi tych, co jadą z naprzeciwka. Ja kiedyś założyłem i, i gość mi właśnie powiedział i dlatego ja wam też mówię. Pewnie niebawem strzeli druga. Ja wiem, że się powinno wymieniać dwie naraz, ale mnie to tak denerwuje, jak yy, dobre żarówki na przykład, to co ja mam z nią zrobić? Wyrzucić dobrą żarówkę? Niech poświeci sobie jeszcze trochę, nie? No, już wymieniłem, teraz zrobię sobie kawusie, bo w domu nie zdążyłem. Dobrze, że zdążyłem szybko rano, pojechałem na zakupy, nie, bo nie wiedziałem, czy tak z rana będą ładować. Myślałem, że może tam później, ale pojechałem na zakupy, zrobiłem sobie z Ewą. I teraz yy, nie zdążyłem wypić kawki, więc sobie teraz wypiję. Dała mi pączka, strucle, także będę miał co jeść. No już załadowałem tam, kurczę, z tym załadunkiem na Szwajcarii, to znaczy do Szwajcarii to jest problem, bo tam ładują z dwie godziny, może nawet jakby godzinę ładowali, to za papierami się czeka i tak dwie do trzech godzin. Raz chyba nawet cztery czekałem, bo tam odprawa jest i tam linki trzeba założyć, plombę, tamtą celną, nie? Także trochę mi tam zeszło. Zawsze, zawsze jak ładuję Szwajcarię, to mi schodzi. No ale dobra, już jestem na autostradzie, tutaj jeszcze, jeszcze w Polsce, zaraz będę pauzę robił, jeszcze pół godziny mi zostało czasu. No i trochę, trochę czasu pracy poszło przez ten, przez ten okres, no bo dwie godziny ładowali, dwie godziny chyba czekałem za papierami, no to cztery godziny już czasu pracy poszło i no i tyle. No i dobra, i teraz pauzę zrobię i w nocy nie wiem, czy, czy gdzieś znajdę parking, no będę musiał gdzieś jakoś tam stanąć, bo później wolę, wolę wyjeżdżać w czas rano, no bo wtedy na, na spokojnie można sobie, sobie stanąć w Niemczech, a teraz jest siedemnasta czterdzieści siedem, no to zanim zrobię pauzę, będzie osiemnasta, jeszcze ze cztery godziny później podjadę, no to no może gdzieś tam, gdzieś tam jeszcze się uda. No zawsze znajduję. Czasami się czas prze, przekroczy, no ale trudno. W takim miejscu stałem. Na szczęście znalazłem Na szczęście znalazłem sobie. Ale nie zamykamy. O dwudziestej trzeciej chyba stanąłem z groszem na sto pięćdziesiątym ósmym kilometrze. Tutaj remontują stację i kurczę dobrze, bo, bo było miejsce. Czy nie było miejsca w rajkach, ale tutaj jest tak, tak jakiś plac i tutaj stali i ja akurat też stałem, bo niektórzy tak stają, że nie idzie później przejechać, ale na szczęście ja tak stanąłem, że jeszcze tutaj mieli, o, tyle jeszcze tutaj mieli, a te osobówki to chyba tych pracowników wszystkich teraz są. Dobrze, to zaraz zrobimy sobie kawusie i będziemy sobie jechać dalej. Dzisiaj prawdopodobnie nie będę miał problem ze stawaniem, bo będę stał przy trasie, bo na granicy nie wjadę do Szwajcarii, więc pewnie stanę przed, przed bramą tam przy, przy, przy normalnie przy drodze. Nigdzie nie będę zjeżdżał i później rano jak będą wpuszczać na granicę, nie wiem, tam od piątej wpuszczają, czy od którejś, to będę się pomału przesuwał. Zobaczę, który będę w kolejce. No to kawka zrobiona i możemy jechać.
Stała się rzecz niemożliwa normalnie. Wjechałem z marszu, bez ża- żadnego zatrzymywania się na światłach, bez niczego. Stoję, kurczę, tutaj na granicy i pięknie, i wspaniale, i cudownie jest. Tak to bym musiał stać, się martwiłem, żeby te drugie światła nie działały, tylko chociaż te pierwsze, a tu ani jedne, ani drugie nie działały, jeszcze jest dużo miejsca, także fajnie. No pewnie, pewnie dzisiaj już nic nie, nie, nie zdziałam, bo jest osiemnasta, tam chyba już nieczynne jest, ale pójdę zobaczyć. I co? I, i tyle. I tutaj nockę spędzę na granicy, a rano, jak dzisiaj nie zdążę, to rano się, się pójdę oclić, no i startnę stąd i, i pojadę prosto na rozładunek. Niestety spedycja do siedemnastej trzydzieści, pół godziny, czterdzieści minut się spóźniłem. <laughs> Znaczy to by pewnie już jakbym w pół do szóstej przyszedł, to pewnie też już by nie, nie zrobili. Musiałbym gdzieś o czwartej, o szesnastej. No ale dobra, strasznie gorąco, trzydzieści stopni ponad tutaj jest. Yy, dobra, to autostrady tylko wykupię sobie dzisiaj. I tyle. I będzie koniec dniówki.
Mamy szóstą rano. Zaniosłem papiery. Szóstą dziesięć dla ścisłości. Zaniosłem papiery i za godzinę powinny być. Tak mi powiedział przynajmniej, żeby przyjść za godzinę, czyli siódma. Tam będę gdzieś ósma, no to, to ładnie.
No i udało się przejechać. Znaczy udało się, no normalne, że się uda, tylko chodzi o to, że czekałem yy, za papierami miałem czekać godzinę, a czekałem chyba półtorej. Albo jeszcze dłużej nawet. Blisko dwóch godzin, bo kurczę, nie wiem czemu, czy tam kazał najpierw, najpierw przyszedłem po czterdziestu minutach, kazał mi poczekać chwilę, później o ósmej, później przyszedłem o ósmej i, i dopiero, no w każdym razie mam papiery, jeszcze siedemdziesiąt kilometrów i będzie rozładunek, która jest ósma, no ósma dwadzieścia. To trwało w sumie, wstałem o szóstej, poszedłem szósta dziesięć, no to gdzieś tak trwało dwie godzinki, no. No niestety. Od piątej niby jest, ale jakbym poszedł o, o piątej, to też bym tyle samo czekał, także nie wstawałem tak wcześnie. No i dobra, no i sobie jedziemy pomalutku. Zaczęło padać, trochę niebo się zachmurzyło, ale może dobrze, bo wczoraj już tak gorąco było pod wieczór, że szkoda gadać. Kto zgadnie, co on tam wiezie w tym, w tym czymś? No, szybko. Zgadujcie, a ja zaraz powiem.
Szybowiec tam wiezie. Ciekawe, czy ktoś wiedział. Ja jakbym nie widział tych, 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 że tak powiem, pokrowców na te szybowce, ten też nie wiedział. Kiedyś widziałem, teraz wiem. Powiem wam, ładnie w tej Szwajcarii tutaj jest, ale przyjechać to bym tutaj chyba nie przyjechał na wakacje, bo yy, yy, połączenia wychodzące, już tam na ostatnim filmie mówiłem, są drogie. Prawie, teraz patrzyłem, teraz mi jeszcze S M S przyszedł, prawie pięć złotych za, za wykonanie połączenia, trzy złote za M M S, yy, chyba dwa złote ponad za połączenie odebrane, no a za, za te, za, za dane komórkowe to trzydzieści jeden za, złotych za megabajt. To, to jest, to jest, to jest <laughs> te połączenia odebrane i w ogóle wykonywane to są, to są droższe niż u nas dwadzieścia lat temu. Kto żył w tych prehistorycznych czasach, to wie, jakie u nas były ceny. trzy złote za połączenie wykonane. Ja <laughs> pamiętam dokładnie dwa dziewięćdziesiąt pięć miałem Sim Plusa w, nawet więcej jak dwadzieścia lat temu, bo to było tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok chyba, czy siódmy, ósmy rok, tak gdzieś. To normalnie szał. Szał cenowy był wtedy. No i dojeżdżamy do miejsca rozładunku. Ciasna ta Szwajcaria jest trochę, no ale nie jest źle, nie ma tutaj takiego aż ruchu, żeby tu się przejmować tym, bo jakby tak Niemcy takie ciasne były, to, to ja nie, nie wyobrażam sobie. No i dobra, i staniemy gdzie? Tu, tam jest zajęte, to staniemy sobie tutaj na tym pierwszym. Tu stałem ostatnio tylko odwrotnie i robiłem pauzę. Właśnie w tej rajce. Dobra, idziemy z papierami, będziemy czekać pewnie nie wiadomo ile, ile czasu. Tam jest biuro.
Jestem w końcu rozładowany. Taką trasę mam do pokonania, ale to nie będę się spieszył, bo to dopiero e, chyba jutro czy pojutrze załadunek, bo jest niedziela, mnie tutaj złapie, bo jest teraz piątek, e, dwieście kilometrów tam mam podjazdu, także, także wyjadę tylko ze Szwajcarii, tam gdzieś stanę, jutro sobie podjadę na miejsce, w niedzielę przypauzuję i w poniedziałek załaduję.
Jestem na miejscu, ale jest sobota, nie pracują tutaj. Ale ładowałem tutaj już ze dwa razy i wiem, że można tutaj... Czy nie stałem tutaj nigdy tak długo, chyba tylko dziewięć godzin, ale teraz będę musiał stać, no bo dzisiaj jest sobota, nie ładują, a jutro jest niedziela, to wiadomo, że też nie ładują, więc postoję sobie tutaj i w poniedziałek załaduję do Polski i będę jechał. O, tutaj sobie stanę, a może bliżej tego. Pozamykane, widzicie? No. Fajnie by było, żeby tak wszystkie firmy miały taki otwarty parking, w razie jakby kierowca tam przyjechał wcześniej i wtedy by sobie mógł yy, stać, no bo ostatnio, znaczy nie ostatnio, kiedyś tam zajechałem na, pod firmę, też była jakaś sobota chyba późnym popołudniem, zajechałem, a tam duży plac, taki jak tu, tylko tam może tutaj są dziury, ale tam nie było dziur, wybetonowany elegancki plac, zamknięty, ni, a tam jakby tak kurczę przyjechał jakiś kierowca, sobie stanął, nic by tam przecież nie zrobił i musiałem jechać i szukać gdzie indziej miejsca do stania, ale zaraz ja będę musiał wjechać, aha, tam, no to dobra, to tu sobie zawinę. No, no i tam będę musiał sobie jechać. Dobra, no to wszystko yy, z dzisiaj. W zasadzie ruszyłem i szybko przyjechałem. Jestem tak blisko granicy, że chyba łapie mi nawet sieć niemiecką. I do poniedziałku w takim razie. No i mamy poniedziałek. Ja jestem już załadowany. Obudził mnie tutaj ruch chyba w pół do, w pół do siódmej, czy nawet w pół do szóstej mnie chyba obudził ruch, ale mówię na ósmą, no to nie będę ten, ale je, było tutaj sporo samochodów przyjeżdżało, no to mówię siódma godzina, ruszę. Załadow- załadunek dwadzieścia minut i później odjazd z załadunku i w inne miejsce musiałem tam przejechać kawałek, spiąć pasami i dach podnieść i, i tak dalej, i tak dalej, bo były rolki dość duże. I tak, no i jadę sobie teraz do Polski, a tutaj wczoraj normalnie był ruch jak w Rzymie, bo tutaj y, takie dziewczyny pracują, ale teraz ich nie ma, bo widać za wcześnie dla nie, dla nich. I normalnie, no tu mają swoje stanowisko, sobie stoją i kto, kto wie, to sobie normalnie podjeżdżali. Tam jest taki duży parking, zresztą widzieliście to osobówkami i dawaj i, i hulaj dusza, piekła nie ma. Dobra, to jedziemy w takim razie.
Korek mnie spotkał po drodze. Zrobi-, zrobiłem pauzę na marginesie i na dychę dzisiaj sobie polecę dalej, bo normalnie tragedia. Tutaj bym doszedł do granicy, a tak to nie wiadomo, chyba nie dojdę. No i trzeba zjechać i objechać, bo tu droga zamknięta, tam jakiś wypadek czy coś był. Kurczę, i to tutaj na tym. Zaraz za zjazdem, no. Przesrane. No ja już zdążyłem rozładować, załadować taką wiozę tekturę teraz jeszcze, ale rozładunek to już chyba ktoś, ktoś rozładuje, bo ja, jak już wcześniej wspominałem, kończę pracę w tej firmie. Jest to moja ostatnia trasa, także nie ma co się rozwodzić nad tym. I co? I co będę robił? Coś będę robił na pewno. Zobaczycie może w przyszłości, co robię. Jestem teraz na obwodnicy Inowrocławia, właśnie fajnie, że wybudowali, to już trochę, kurczę, się jakoś już jedzie, bo tak to trzeba było przez ten Inowrocław tam się tam dymać. No i to by było wszystko z tych moich tras. Jak wam się podobało, no to, to dobrze, a ci, co im się nie podobało, że nagrywam jazdy, to pewnie się będą cieszyć. No i dobra, i do zobaczenia kiedyś tam. Na razie, cześć.